Jeśli Vanitas no Carte wzbudza moje największe zaciekawienie, tak Scarlet Nexus najwięcej obaw. Mimo tego postanowiłem dać tytułowi szansę i umieściłem go w swoim zestawieniu. Czas pokaże, czy postąpiłem słusznie. Scarlet Nexus bazuje na japońskiej grze wideo, która ukaże się pod koniec czerwca. Oto jej zarys fabularny. W roku 2020 Ziemię opanowała obca forma życia zwana Inni. Stworzenia zaczęły pożerać ludzi na niespotykaną skalę. By zapobiec dalszej tragedii, powołano specjalny oddział, mający zgładzić innych. W skład tej organizacji wchodzą główni bohaterowie anime, czyli Yuito Sumeragi, przyjacielski chłopak władający mocą telekinezy, oraz Kasane Randall, opanowana, niezwykle zdolna dziewczyna posiadająca identyczne zdolności co Yuito. Mimo odmiennych charakterów, duet postanawia współpracować i zniszczyć monstra. Sny Kasane przepowiadają, iż nie będzie to jednak łatwe zadanie. Jak słyszycie, zarys fabularny nie jest z pewnością niczym odkrywczym. Na podobnym patencie opiera się chociażby tegoroczne 86. Mam nadzieję, że obydwa tytuły położą nacisk na relacje między głównymi bohaterami, zarysują ich charakterologiczne różnice, podejście do wykonywanych zajęć, a także rozterki natury moralnej. Jeśli tytuł studia Sunrise zawrze wymienione elementy oraz zaserwuje solidne walki bez kiepskiego CGI, będę naprawdę zadowolony. Premiera w lipcu. Pine Jam to nowe studio, nie mające na swoim koncie żadnego wyróżniającego się tytułu. Sytuację może odmienić Kageki Shoujo, anime szkolne z elementami dramatu. Jeśli interesujecie się teatrem lub operą, Kageki Shoujo jest z pewnością dla Was. Produkcja oscyluje bowiem wokół dziewczęcej szkoły muzycznej. Wśród uczennic znajduje się chociażby Sarasa Watanabe, niewinna, odważna, mierząca 180 cm wzrostu dziewczyna, oraz Ai Narata, była idolka, która opuściła grupę ze względu na swą niechęć wobec mężczyzn. Sarasa i Ai wkraczają do świata szkoły z wielkimi nadziejami. Bardzo szybko przekonują się, iż ich codzienność nie będzie usłana różami. Placówka słynie bowiem z ogromnych wymagań oraz wybuchających co chwila konfliktów. W wypadku tytułów szkolnych zwracam uwagę na dwa aspekty: postacie oraz zachodzące między nimi relacje.
Z pewnością ciężko wprowadzić pod obydwoma względami jakieś nowości, w gruncie rzeczy nawet na to nie liczę. Mam nadzieję, że główne bohaterki wzbudzą naszą sympatię, a ich przeszłość zostanie odpowiednio nakreślona. Jeśli twórcy poruszą dojrzałe zagadnienia, pokażą, jak wygląda nauka w prestiżowej szkole, gdzie młodzi ludzie walczą o marzenia, własną przyszłość, będzie świetnie. Premiera w lipcu. Ciekawie zapowiada się również film Misaki no Mayoiga. Tytuł studia David Production trafi do japońskich kin 27 sierpnia. Hiyori to ośmioletnia dziewczynka, która straciła rodziców w wypadku samochodowym. Na skutek traumatycznych przeżyć Hiyori przestała mówić, jednak mimo tego zdołała zachować wrażliwość i opiekuńczą osobowość. Yui jest natomiast szczerą, bezpośrednią siedemnastolatką, która z pewnych przyczyn opuściła dom rodzinny. Pewnego dnia bohaterki doświadczają silnego trzęsienia ziemi. Dziewczyny wyszły cało z opresji, ale kataklizm poczynił na tyle poważne szkody, że Yui oraz Hiyori nie miały do czego wracać. Pomocną dłoń wyciąga do nich Kiwa Yamana, starsza pani żyjąca w nadmorskim domku. Pani Kiwa zachęca Hiyori oraz Yui, aby zamieszkały razem z nią. Dziewczyny akceptują ofertę, co daje początek pięknej relacji, bogatej w przygody i niecodzienne zdarzenia. Misaki no Mayoiga ma wszelkie podstawy, aby wykreować dojrzały, mądry film. Jego motywem przewodnim będzie zapewne akceptacja traumatycznej przeszłości oraz odnalezienie chęci do życia, czyli zagadnienia wielce wartościowe i uniwersalne. Mam nadzieję, że Misaki no Mayoiga omówi je w sposób rzetelny, a może nawet innowatorski. Dzięki temu film z pewnością zostanie na dłużej w naszej pamięci. Premiera 27 sierpnia. Przedostatni tytuł w naszym zestawieniu to Make You Black Company. Co prawda nie jestem przekonany do niego w 100%, aczkolwiek dostrzegam w anime pewien potencjał. Kinji Ninomiya posiada jeden cel – leniuchować do końca swego życia. Mężczyzna nie ma ambicji, marzeń, celów, nie chce podjąć żadnej pracy. Pragnie tylko leżeć na kanapie i się obijać. Jak wiemy, los w świecie anime potrafi być mocno przewrotny. Kinji trafia bowiem do alternatywnej rzeczywistości. Tam zostaje zagoniony do pracy w kopalni. Dla Ninomii jest to niczym wyrok śmierci. Mężczyzna musi nie tylko wymachiwać kilofem przez kilka godzin dziennie, ale akceptować towarzystwo innych pracowników. Czy praca w kopalni odmieni światopogląd Kinjiego, a może jeszcze bardziej ugruntuje jego pierwotne założenia?
Make You Black Company zdaje się poruszać poważne zagadnienia, jednak nie powinno zabraknąć tam również humoru. Wystarczy, że rzucicie okiem na zwiastun. Mimika Kinjiego jest doskonała, a niektóre gagi rozbawią nawet największego ponuraka. Dobrze, gdyby humor szedł w parze z konstrukcją postaci. Mam na myśli nie tylko Kinjiego, ale również jego towarzyszy, Rimu i Wanibe. Omówienie zagadnienia własnej woli oraz korzyści płynących z pracy też byłoby mile widziane. Premiera w lipcu. W przyszłym miesiącu premierę otrzyma także druga część Tensei Shitara Slime Datta Ken 2. Nie jestem na bieżąco z przygodami Tempesta, także postanowiłem nie wnikać w ostatnie wydarzenia serii. Jeśli anime wzbudziło jednak wasze zaciekawienie, z pewnością sięgniecie po kontynuację, tym bardziej, że tytuł zbiera kapitalne oceny. Premiera w lipcu.